Patrzymy na rynek ubezpieczeniowy szeroko, zarówno jeśli chodzi o obszar zabezpieczenia społeczeństwa, gospodarki, ale też na obszar medyczny. Tutaj bym przede wszystkim chciał powiedzieć o takim zwanym zjawisku luki ubezpieczeniowej. W dalszym ciągu nasze badania wskazują, że jest duża część gospodarki, która nie jest należycie zabezpieczona. Widzieliśmy to na przykładzie katastrof naturalnych, powodzi. Występuje zjawisko luki ubezpieczeniowej, czyli niepokrytych potencjalnie strat, jakie mogą wyrządzić szkody masowe, pogodowe, katastroficzne. Więc będziemy starali się pracować nad takimi ramami instytucjonalnymi po to, żeby te ryzyka masowe zabezpieczyć. Kolejnym obszarem, którym dzisiaj mieliśmy okazję na E F N I porozmawiać, jest obszar związany ze starzejącym się społeczeństwem i tym, że tak zwana renta demograficzna, której byliśmy beneficjentem przez ostatnie lata, powoli się kończy i musimy szukać sposobów do tego, żeby gospodarkę przestawić na gospodarkę opartą na wiedzy. I w tym aspekcie wyzwaniem na pewno, z jakim się mierzymy, będziemy się mierzyli, jest generalnie niski poziom innowacyjności polskiej gospodarki, niski poziom nakładów na badania i rozwój. W tym obszarze robimy sporo. W tym obszarze jako grupa P Z U, e, mamy uruchomiony program współpracy z firmami innowacyjnymi, e, w którym wykonaliśmy już w minionych latach dziewięćdziesiąt pilotaży, e, z których pięćdziesiąt zakończyło się wdrożeniami, podnosząc innowacyjność, podnosząc poziom ucyfrowienia, sprawność organizacyjną P Z U. W ten sposób przyczyniamy się też, umożliwiamy podmiotom również z polskiego rynku do tego, żeby na, w dużej skali P Z U mogli rozwijać swoje biznesy. P Z U ma dawać klientom poczucie bezpieczeństwa, zarówno takiego finansowego zabezpieczenia od rzeczy, które, na które nie mają wpływu, ale też zadbania o zdrowie. Więc no, to, co robimy, to staramy się to bezpieczeństwo zapewnić, poprawiamy naszą ofertę, poprawiamy sposób, w jaki docieramy do klientów, cyfryzujemy się po to, żeby to bezpieczeństwo finansowe i ten spokój ducha naszym klientom zapewnić.